Stać w takim miejscu, w takim czasie, przed taką publicznością, to niesamowite uczucie. Zapraszam was w rejs, który zabierze was, nas w niesamowite, ciepłe zakątki naszego globu. Ale uwaga, pewnie trzeba będzie stawić czoła sztormom. Prawdopodobnie możemy spotkać na swojej drodze góry lodowe. Mamy lodołamacz. A może zdarzy się, że będzie trzeba odpierać ataki piratów. No my nie planujemy, ale skoro już trzeba, to sobie poradzimy. Zatoka Malaka, Trójkąt Bermudzki. Byłem tam, nie ma strachu. Zapraszam was w rejs, w którym nie będziecie pasażerami, ale będziecie załogą. Ale nie załogą, która będzie pracowała pod pokładem w C M K czy w zęzach, czy na pokładzie, by go myć, czy wchodzić na żagle, na bombrama i robić to wszystko, co trzeba, aby płynąć do przodu. Chcę, żebyście byli załogą, która współkieruje tym okrętem. Chcę, żebyście załogą byli, która potrafi czytać mapy. Chcę, żebyście byli, byli załogą, która jest kartografami tego przedsięwzięcia. Chcę, aby gdzieś pod koniec tego roku, pomiędzy świętami a Sylwestrem, kiedy będzie pierwsze walne zgromadzenie akcjonariuszy Colway International, spółka akcyjna, siedziało tam nas piętnaścioro, nie pięcioro, a może nawet pięćdziesięcioro.
Witam Państwa serdecznie. Poproszę, abyście wszyscy powstali z miejsc. Wstańcie do góry, podnieś się proszę. Rozłóż tak ręce na bok. W ten sposób. Weź głęboki wdech. I razem ze mną użyj swojego głosu.
Ja! I jeszcze raz! Z całej siły twojego serca! O! I jeszcze raz! Od samego dołu! O!
tysiąc sześćset siedemdziesiąte trzecie miejsce na liście najbogatszych ludzi świata. Wiecie, ile trzeba mieć pieniędzy, żeby być na tym miejscu? Jakieś chyba dwa miliardy dolarów. Jest taki gościu, nazywa się John Huntsman. No i to jest właśnie on. O właśnie. O, miliard, miliard siedemset milionów. Nie, siedemdziesiąt milionów dolarów. No więc ten facet jest, jest przykładem pewnego no, bardzo ciekawego działania. On kiedyś zrobił biznes, który polegał na tym, że sprzedał komuś czterdzieści procent akcji swojego przedsiębiorstwa chemicznego. Za pięćdziesiąt dwa miliony dolarów. pięćdziesiąt dwa miliony dolarów. Wyobraźcie sobie sytuację, w której robicie taki deal. Wszystkim wam tego życzę. Tyle, że minęło pół roku, które potrzebowali na przygotowanie dokumentów od zawarcia transakcji, żeby ją podpisać, tą całą umowę. W tym czasie firma miała taki sukces, tak wielki sukces, że wartość tej transakcji wzrosła do dwustu pięćdziesięciu milionów dolarów. Ten, który od niego kupował, zachował się jak klasyczny rewanżysta. Przychodzi i mówi: panie Huntsman, zróbmy to po prostu tak, że podzielmy tę kwotę i ja panu zapłacę sto dwadzieścia pięć milionów dolarów, a nie te pięćdziesiąt dwa. Na co John Huntsman mówi: proszę pana, kiedy sobie ściskaliśmy rękę, to było pięćdziesiąt dwa miliony, zostajemy przy pięćdziesięciu dwóch milionach. Ale przecież to panu szkodzi, to bije w pana interesy. Proszę pana, przybiliśmy przy pięćdziesięciu dwóch i koniec. Wielu ludzi poczułoby stratę w takim momencie, ale wystarczy przyjrzeć się temu, jak ten człowiek działa. On kiedyś czyścił buty. Kiedyś był naprawdę biedny, ale odkąd zaczął chodzić do szkoły, powiedział swojej matce, że on chce pracować po to, żeby robić interesy, a interesy chce robić po to, żeby pomagać innym. I to go nakręca. I tego typu numery ten John Huntsman robi od zarania i właściwie zawsze. Dla niego słowo jest zawsze droższe od pieniędzy i jak się na coś umawia, to się tego trzyma. A przy tym chętnie pomaga ludziom, tylko nie pomaga głupio, bo zadaje mądre pytania.
Thank you. Thank you. Thank you. Take a seat, please. Thank you.
Bardzo dziękuję, siadajcie proszę.
Let me start with a question.
Zacznę od pytania.
Raise your hand if you're here and you want to make a lot more money, please.
Podnieś rękę, jeśli tu jesteś i chcesz zarabiać dużo pieniędzy.
And raise your hand again if you want to make money and serve other people while you do it.
Podnieś rękę, jeśli chcesz zarabiać pieniądze i służyć innym ludziom jednocześnie.
And raise your hand again if you want to do it and have lots of time to enjoy the money that you make, please.
Podnieś rękę, jeśli chcesz to wszystko robić i mieć jeszcze dużo czasu, żeby robić różne inne fajne rzeczy.
Raise your hand and say, I.
Podnieś rękę, powiedz I.
So let's say that at the moment, to make the money that you actually make,
Powiedzmy, że teraz, aby zarabiać tyle pieniędzy, ile zarabiasz,
you have to be following some kind of strategy to make that money.
musisz działać zgodnie z jakąś strategią zarabiania.
And for most people, that strategy typically involves exchanging too much time for not enough money.
I zwykle ludzie mają tak, że ta strategia wymaga zamieniania zbyt dużej ilości czasu za zbyt małą kwotę pieniędzy.
Now, can we agree, is there a limitation in just exchanging time for money? Yes or no?
Powiedz mi, czy przy takiej wymianie czasu na pieniądze jest pewien limit, jakieś ograniczenia, tak czy nie?
So I'm guessing the reason you're here is that you want to be making two, three, four, five, maybe ten times more income than you do at the moment.
Więc podejrzewam, że jesteś tu dlatego, że chcesz zarabiać dwa, trzy, cztery, pięć, może dziesięć razy więcej niż zarabiasz obecnie.
But the question is, if what you're saying is oh, right now you're over there financially, and you want to be over here financially,
Ale, mo- Ale pytanie może być takie, jeśli jesteś tu obecnie finansowo, a chcesz być tutaj, to jak masz to zrobić?
how do you do it? How do you get yourself from where you are financially to where you want to be financially?
Jak przejść z miejsca, w którym jesteś obecnie finansowo, do miejsca, w którym chcesz się znaleźć finansowo?
Well, does it make sense to you to get to where you want to go? It's easier if you have a vehicle to get you there.
Czy byłoby logiczne, że aby się dostać w to miejsce, przydałby ci się jakiś pojazd ekonomiczny do tego?
And that vehicle needs to be you having a skill
Tym pojazdem powinieneś być ty, ale wyposażony w pewną umiejętność,
that will allow you to leverage your time.
która pozwoli powielać twój czas,
So you make lots of money in smaller spaces of time.
abyś zarabiał duże pieniądze w małych odcinkach czasu.
Stoję przed wami jako, jako prezes zarządu Colway International. Jestem, jestem niezwykle dumny z tego, że zostałem wybrany na prezesa zarządu firmy, w której pracują tacy ludzie i do której dołączą tacy ludzie jak wy. Jest, jestem w tym biznesie, moi drodzy, dwadzieścia dwa lata i tak naprawdę słuchając Andy'ego zrozumiałem jedną rzecz. Ja niczym nie różnię się od was. Stoi przed wami zwykły facet. Facet, który wykorzystał okazję, facet, który po dwudziestu dwóch latach, tak, został prezesem, ale dla mnie to nic nie oznacza. Dla mnie ważni jesteście wy i to nie jest tylko marna deklaracja. Zawsze całe życie na pierwszym miejscu stawiałem człowieka, a dopiero później zasady, dopiero później standardy, dopiero później narzędzia, ale po pierwsze w tym biznesie, i to jest deklaracja, którą chcę wam złożyć, w tym biznesie dla mnie najważniejsze jest to, abyśmy byli naturalnie razem, żebyśmy byli together.
Zakaz narzekania. Ale, ale powiem wam, słuchajcie, że jeżeli chodzi o ludzi z Colway, to w zasadzie was to nie dotyczy.
Proszę Państwa, Colway nie mówi wam o mrzonkach. Colway daje wam realne, fantastyczne, cudowne produkty. Ada zaraz o nich powie. I daje wam system wynagradzania. I te samochody, ja wiem, że one raz, dwa znikną. Trzy miesiące i tu już nie będzie tych. Zamawiajcie następne. Ruszamy!
Nareszcie.
Aż się wzruszyłam. Moi drodzy, ja czekam na tą chwilę dwa lata. Niespełna dwa lata i w tej podróży miałam okazję towarzyszyć niesamowitym ludziom. Ludziom nauki, ale przede wszystkim ludziom wielkiej pasji. I to dzięki nim rzeczy niemożliwe stały się możliwe. I z tego miejsca bardzo chciałabym im za to podziękować. Colway wyrósł na fantastycznym produkcie, który pokochało wielu. Produkcie o jednak niskiej wytrzymałości temperaturowej. Nie mogliśmy zdobyć z nim całego świata. Dzięki biotechnologii i dzięki ludziom pasji teraz będziemy mieli tą możliwość. Mamy w naszej ofercie kolagen Native Pure. Jest to dalej czysty kolagen, ale jest przede wszystkim odporny termicznie, czyli zdobędziemy z nim ten, ten glob, o którym mówiliśmy wcześniej. Nie ma już takich przeszkód. Ale ma jeszcze drugą fantastyczną właściwość. Można go emulgować z innymi substancjami. Dzisiaj chciałabym Wam premierowo pokazać kolagen Native Gold. To jest kolagen Pure, do którego dodaliśmy złoto i srebro koloidalne i laktoferynę, między innymi. I to z nim ten świat zdobędziemy. I nie tylko. Colway chce być inkubatorem idei biotechnologicznych. Chce być synonimem jakości, synonimem ekskluzywnych produktów. W dzisiejszym świecie jest tak, że wszyscy chcemy być młodzi i wszyscy chcemy być piękni. Są na to różne rozwiązania. Colway International da Wam naturalnie naturalne rozwiązanie. Chciałabym Was teraz zabrać w podróż do, do świata natury i świata biotechnologii doprawionych szczyptą magii. I dowiecie się w niej, dlaczego to właśnie nasze produkty.
Dlatego, że Colway International to najnowsze osiągnięcie światowej, ale przede wszystkim polskiej biochemii. To komponenty elitarne w kosmetologii i suplementacji, a także substancje, których dotąd jeszcze nie stosowano. Transdermalne peptydy kolagenowe. Jedyne w światowej kosmetologii peptydy przenikające skórę, które nie powstają w laboratorium. Pozyskiwane są z natury.
Laktoferyna, białko wrodzonej odporności ustroju, najwyższych form życia na Ziemi. Muramidaza, największe z odkryć Aleksandra Fleminga, które polska technologia pozyskiwania udostępni światu poprzez sieć Colway International. Kolostrum, powrót do źródeł życia. Tymozyna beta cztery, jedna z najdroższych substancji na Ziemi. Hormon, który potrafi wymuszać podziały każdej z komórek. Czynnik wzrostu fibroblastów. Pierwszy taki na świecie, stworzony specjalnie dla Colway International. Absolut roślin oleistych. Pozyskiwany w nadkrytycznym stanie skupienia substancji metodą C O dwa, praktycznie nieznaną dotąd kosmetologii. Komórki macierzyste z Citrus aurantium, rośliny niezwykłej, z której pozyskiwaliśmy także najlepszą w przyrodzie witaminę C. Dysmutaza nadtlenkowa. Enzym pierwszej linii obrony organizmu człowieka, który za kilka lat będzie popularny i sławny dzięki produktom Colway International i wiele innych, najlepszych spośród najlepszych substancji używanych już dziś lub dopiero wchodzących do awangardowej kosmetologii i medycyny naturalnej. Mamy dostęp do najbardziej ekskluzywnych i najdroższych substancji, do aminokwasów niemal w stu procentach anabolicznych, do odkryć takich jak pierwszy w historii kontrolowany rozpad potrójnej helisy kolagenowej. Colway International to również najnowocześniejsze technologie pozyskiwania składników. Ekstrakcja jonowymienna, katalizacja enzymatyczna, nanotechnologie, ekstrakcja w warunkach nadkrytycznych z pomocą C O dwa. Colway International będzie marką słynącą z unikalnych preparatów prozdrowotnych.
I zapamiętajcie jedną z najważniejszych reguł Teatru Świata, do którego mamy tak krótko ważny bilet. Ludzie, którzy chcą, żeby wystarczyło im jedno życie, którzy nie chcą spędzić go w całości na widowni albo w ciężkiej pracy, albo tworzą sieci, albo przyłączają się do sieci. Naprawdę bogaci zawsze budują sieci z innymi bogatymi. W taki sposób powstają trusty, koncerny, korporacje. Klasa średnia ich naśladuje i też łączy się w sieci z podobnymi do siebie.
A my, a wy, do jakiej sieci możecie przystąpić? Jaką sieć możecie budować? Jeżeli nie masz wyjątkowych talentów, jeżeli nie masz koneksji, jeżeli nie masz pieniędzy na inwestycje, to Colway International jest dla ciebie szansą idealną. Druga taka się nie powtórzy. To właśnie dla tych, którzy mają siłę w sercu, adres mailowy, uśmiech na twarzy, dobrą opinię i pięćset złotych kapitału obrotowego stworzyliśmy ten biznes. W taki sposób przystąpisz do sieci dla klasy średniej, przystąpisz do sieci z bogatszymi i z tymi, którzy pozwolą ci się wzbogacić. I to już nie jest kwestia wiary, ani wiarygodności Colway. To nie jest eksperyment, to jedenastoletni biznes o nienagannej opinii, o którym nawet w internecie, który nikogo nie oszczędza, jak napisano jednego złego słowa. Ludzie pracujący systematycznie, konsekwentnie w Colway przez te lata budowali domy, kształcili dzieci w szkołach prywatnych, jeździli nowymi samochodami, mieli cztery urlopy w roku. To już nie jest kwestia widzenia możliwości. W dwudziestym pierwszym wieku ludzie sukcesu tworzą sieci, a pozostali szukają pracy. Moją rolą było stworzyć wam możliwości. Waszą rolą jest te możliwości podjąć. Kto chce zbudować wielką sieć światową? Ta sieć zaczyna się w Polsce. To tutaj pojawią się pierwsi multimilionerzy, bo takich kreuje każdy zaczynający się network. Tu siedzą pierwsi multimilionerzy na sali. Tutaj się to zacznie. Stąd to sumujemy. Podnieście ręce do góry. Odkotwiczcie, zrywajcie cumy. Co robicie na widowni? Ci, co siedzą na widowni, zostaną na widowni. A ci, którzy wejdą na scenę, spędzą życie na scenie spektaklu życia. Chodźcie do nas. Teraz my!